Dzień dobry, drodzy Państwo. W dzisiejszym filmie opowiem, jak wygląda i do czego służy nasz wielofunkcyjny uchwyt przegubowy dostępny w linii dla profesjonalistów TytanX. Narzędzie wykonane jest z poliamidu wzmocnionego włóknem szklanym, posiada innowacyjną końcówkę wyposażoną w specjalną wkładkę, która umożliwia użycia, pro, użycie produktu z kijami na wcisk, na gwint bądź zatrzask. Istnieje duża możliwość dogodnego ustawienia kąta nachylenia w zakresie od zera do stu osiemdziesięciu stopni po odkręceniu śrubki motylkowej i skok jest sto dwadzieścia stopni. Śruba umieszczona na szczycie dodatkowo stabilizuje i zabezpiecza kij przed jego wysunięciem się z uchwytu. Po odkręceniu dedykowanych śrub uzyskujemy możliwość montażu uchwytu na szpachli nierdzewnej dostępnej w linii TytanX, co ułatwi pracę na wysokościach bez konieczności korzystania z drabiny. Teraz pokażę Państwu, jak należy prawidłowo zamontować nasz uchwyt. Wkładamy dwie śruby zamkowe, nakładamy na nie uchwyt i mocujemy przy pomocy dwóch nakrętek motylkowych, które są dołączone do zestawu wraz z uchwytem. Po ich dokręceniu narzędzie jest gotowe już do pracy. O, w ten sposób. Uchwyt można zamontować także na szczotkach, rakach do żywic, szpachlach wykonanych ze sklejki, a także pacach przegubowych, co czyni nasze narzędzie bardzo uniwersalnym i przydatnym przy każdym remoncie lub budowie.